Elo, elo! Witam was w dwunastym odcinku Miss Creeper. Oczywiście ze swoim kochanym, głupim głosikiem. Ale dobra, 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 do rzeczy. Ostatni był strasznie głupi, a tutaj w ogóle zrobiłam hodowlę takich tutaj dyniowców i, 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 i tak, ze zmian, ze zmian, ze zmian, ze zmian to będzie na rzecz Roberta, który kazał mi zrobić. O, o świątynia ku czci Jagielle, jak ją wykończę, zrobię z niej taką zacną świątynię, zobaczycie. Jak zrobiłam tą w neterze, to i tą dam radę. Mm, tak. Dam radę, jestem po męsku tutaj. To się chyba nic nie zmieniło. Dobra, w dupie. W dupie, w dupie, w dupie, w dupie. A dobra, mm, tak, tak. Mamy, mamy Jagielle, a czemu Jagielle? Czemu? O, i trzeciej Rzeszy miał być. Trzeciej... A nie pamiętam jakiejś tam rzeczy, czy powstańcom... Co? W dupie. Dobra, mm, ze zmian, ze zmian, ze zmian. Bita, bita, bita. To jest świątynia ku czci Lucyferowi. Zrobiłam dach i zrobiłam taki piękny ołtarzyk, nie? Teraz się tak, będziemy kłaniać. O, będziemy się kłaniać. Shift, kłaniamy się. Kłaniamy się świętemu Lucyferowi. Tak, i teraz takie coś. Czy demony mogą być święte? Pytanie dnia dzisiejszego. Albo trzylatka może nie krzywdzić. Pytanie dnia jutrzejszego. O, tak, zacnie. Co my dzisiaj porobimy? My dzisiaj ogarniemy wszystko. E, pokażę wam kolejne zejście. A, w ogóle nie pokazałam wam, co jeszcze jest w tej świątyni. W ogóle. O, jestem nieogarem, nieogarem, nieogarem. W tej przyszłej świątyni, tam w środku jest znowu... <laughs> Nie te drzwi. E, jest znowu zejście tam do jaskiń, tam, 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 takich głupich, jak zwykle. Jaskiń, myślałam, że znajdę diaksa. Ja i moje szczęście. E, tu zajebiście, zajebiście, zajebiście. O, i tak, jest święty korytarzyk. Korytarzyk też będzie powiększony wszystko, ale chcę dzisiaj się zająć nowym projektem, jakim będzie, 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 będzie. A w ogóle pokazałam? Nie, nie pokazałam. Ach, kur... E, już zaraz pokazuję. <laughs> Ja pijaję! Już zaraz wszystko pokażę wam powoli. Easy, easy, easy. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy z koksem. To, to już chyba pokazywałam troszkę. Dobra, dalej jedziemy, jedziemy, bo ja wszystko dokończałam. Jestem epicka, wszystko dokończałam w ogóle. A! Au. <laughs> Au, au, au. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Może najpierw do koni... Dobra, po, za chwilę do koników. Spieszę strasznie, bo chcę coś zrobić dzisiaj specjalnego na odcinku. Muszę to kiedyś wyrównać. Dobra. E, ta, tak, tak, tak. Och, głupia góra. E, Dokończyłam mur chiński, tak mój mur chiński jest w końcu dokończony. A! A, raz się zabiłam, bo z tej, z tej tu wieży, dokończonej już wieży, bo już dokończyłam, poprawiłam, dokończyłam i wszystko jest w niej epic, już skończone i w ogóle epic. O, a, i, i, o, pfa! Czekajcie, nie umiem wchodzić po schodach. Taka ze mnie ofiara losu. Tak ja jestem nobem. Dobra, ale ostatnio posłuchałam takiej piosenki, która mnie tak załamała, że jestem załamana. Normalnie się tak załamałam przez tą piosenkę. Wiecie, jak piosenki mogą zdo, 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 nie spadnę, zdołować? Nawet sobie nie wyobrażacie, jak mogą, jedna głupia piosenka, jak może życie popsuć. O, fajnie, dobra. E, I to wszystko widzimy. Właśnie chciałam zadać świętą dziurę. Jezus Maria. Chciałam to zrobić, chciałam wam zrobić takie surprise! Nie ma świętej dziury. Albo zrobić basen publiczny. W ogóle tu ładne widoki są, tak pięknie mi się tu podoba. A, pff. I żyję. Czekajcie. Wow, wow. Dobra, jedziemy. Je jedziemy z tym koksem. Zobaczymy, jak tam czas. Jak tam czas? Czas. Cztery minuty, może zdążymy jeszcze coś zrobić. Te cztery minuty zajrzymy do koni i może, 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 może zdążymy zrobić to, co ja bym chciała. A ja bym chciała, a ja bym chciała, a ja bym chciała, a ja bym chciała. Wam nie powiem, co ja bym chciała. Dobra, powiem wam, nie jestem wredna. Zrobić ołtarz, ale taki ołtarz, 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 ołtarz ofiarny ku czci Herobrime'owi, bo wszystko takie, takie, kurde, zejść. Bo wszystko takie ku czci jakimś tam Lucyferom, Rzeszom, Robertom, e, Jospegom. Nie, nie wymówiłam. Jerzy, Jerzy, Jerzy też ma tam swoje Renatka, które nie wiem gdzie już jest, bo się w świętej pamięci Gertruda. Ale no to powinno być minecraftowe, więc trochę Herobrime'owi też trzeba poświęcić. W ogóle ja tu robię straszną turystykę zamiast robić coś konkretnego, ale w dupie to miejmy, bo jesteśmy jacy jesteśmy, nie? Jesteśmy nobami. A w ogóle niedługo mam urodziny. Tak, będzie biba. Ja to nagram i wrzucę na YouTube'a z moich urodzin, tak. Mm, z moich urodzin. Dobra, nieważne, nieważne, jestem stara. Czym ja się chwalę swą starością? Dobra, nieważne, chciałam wziąć, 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 wziąć szkło. Mm. Co Herobrine lubi? Co mu mogę zaoferować? Piasek. Gładki piasek. I nie zgadniecie. Kobla! O Boże, nie. To będzie tak pięknie, że aż obrzydliwe. Dobra, no ale coś trzeba zrobić mu, nie? Taki pokrzywdzony się czuje biedaczek.
A nie chcę tylko <laughs> robić pod ziemią, bo ja tyle mam tego pod ziemią, że to, to się wcale nie mieści, Jezus Maria. A J P nie, to nie jest Robert, nie, nie wcale w ogóle. Bo w ogóle po co ja wam to mówię i tak tego nikt nie obejrzy, więc spoko. Spoczko. E, Jerzy. E, pff, ja już nie umiem, ja już nie umiem chodzić cicho. Cześć Jerzy. Kochany Jerzy. Kiedyś cię uwolnię z tej paki. Kiedyś będzie oficjalne opuszczenie tego tutaj terytorium. Wtedy tak, ja już planuję. Ja już planuję opuszczenie tego domu i ruszenie w podróż, bo, bo, bo ja nie lubię się osiedlać, nie? I tak, e, do dwudziestego odcinka będziemy tutaj siedzieć, budować sobie, robić po prostu to, co robimy, nie? Na tamtej górze będzie, o, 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 tam. <laughs> A potem po prostu zrobimy bye bye tą wyspę. Kurde, czemu ja mam tu tak mało wyjść? Och, cholera jest. No, ale no, słuchajcie, no. To od was zależy. dwudziestego odcinka, czy trochę później, czy trochę wcześniej. I opuścimy tutejsze nasze zamki, nie stworzymy nowego świata. O nie. O never, never and ever wings. Boże, jakie, jakie, jakie schizy ja mam. Nie no, ja chciałam... Kurde. Przeskoczę. Kołabanga! Nie, te, to się wytnie, tego nie było. Wcale nie było marnej kałabangi. Oj, kurde. Dobra, ale takie małe pytanko. Mam opuścić to, to, to jest tak fajnie, ale jednocześnie tak głupio. Pff. Dobra, zdecyduję za was. Opuszczę po dwudziestym piątym odcinku. dwudziesty szósty odcinek. Wychodzimy stąd. Będzie wyjazd, na, wy, wyjazd z chaty, albo nie, dwudziesty. Tak, do dwudziestego będzie najlepiej. Bo tak to... Mm, ale zostawić Jerzego. Trzeba się będzie poważnie zastanowić nad moim pomysłem. Czekaj, ile czasu? osiem minutek nagrania. Czyli wejdziemy na tą górę, postawimy pierwszego kobla, a potem ja stworzę świątynię Herobrime'owi, żeby się nas nie obraził, bo on ma focha. By się nam nie pokazał, bo ma focha. O, o, piękny odcinek, tak, tak zacny, cie-, tak zacnie ciekawy, że ja tam nie mogę wleźć. No kurwa mać, no. Kto to pisnął? Gertruda, ja cię słyszę. Nie myśl sobie poczwaro. Chul. Jak ja tu mam? Cholera, jak ja mam? A, ba, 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 ba. A, ba, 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 ba. Tak, mistrz parkouru! Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
I na tle naszego pięknego krajobrazu. O, om, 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 mm, mm. Naszego zamczyska i naszego kraju zacnego. Żegnam Was do trzynastego odcinka Creeperkowego Survivalu. A jakże mam dziś skina i była ze mną Gertruda, którą tu widzicie. I was tak lowciamy, że aż żygamy. Bye, bye. Ciao. O, jeszcze chciałam zapowiedzieć nową serię, która się odbędzie i zaraz ją nagram. I Simsy zostają odwołane, tak. Serię z Simsów zastąpi ta nowa seria. Dum, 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 koniec odcinka. Koniec odcinka. Stop.